W tym zadaniu musimy wskazać równanie, dla którego liczba minus 2 jest rozwiązaniem. Sprawdźmy po kolei te cztery równania. Pierwsze równanie z podpunktu A jest sprzeczne w zbiorze liczb rzeczywistych, mianowicie jeżeli czwórkę przeniesiemy na prawą stronę, to otrzymamy równanie x kwadrat równa się minus 4. Żadna liczba rzeczywista podniesiona do kwadratu nie może dać liczby ujemnej, czyli to równanie nie ma rozwiązań. Drugie równanie, jakie ma rozwiązanie? No, żeby je wyliczyć, to trzeba byłoby pomnożyć to równanie stronami przez mianownik, przez 2. Wtedy po lewej stronie otrzymamy sam licznik, x plus 2 równa się, a po prawej stronie 1 razy 2, czyli 2. Czyli stąd otrzymujemy, że x równa się 2 minus 2, czyli 0. Czyli minus dwójka też nie jest rozwiązaniem równania z podpunktu b. W podpunkcie c ułamek jest równy 0, wtedy i tylko wtedy, gdy licznik się zeruje. Czyli rozwiązaniem tego równania będzie x równy 0. I tu dodatkowo jeszcze mamy w mianowniku wyrażenie z x. Oczywiście, gdy ono się zeruje, to nie mamy rozwiązania, wręcz przeciwnie. Wtedy mamy sytuację niedozwoloną w matematyce, mianowicie dzielenie przez 0. I w takim przypadku zakładamy coś takiego jak dziedzinę, robimy założenia, że wyrażenie w mianowniku nie może być równe 0, czyli w tym przypadku x plus 2 byśmy napisali, że musi być różne od 0, czyli x musi być różne od minus 2. No to jest taka mała pułapka, ponieważ szukamy równania, w którym minus dwójka jest rozwiązaniem, no to można było tutaj przez pomyłkę tak pomyśleć, że skoro minus dwójka zeruje mianownik, to jest rozwiązaniem. Oczywiście nie jest tylko liczba, która zeruje licznik. Może być rozwiązaniem takiego równania. A w mianowniku jak coś zeruje mianownik, to wręcz przeciwnie, wypada z dziedziny, absolutnie nie może być rozwiązaniem. Zatem prawidłowa odpowiedź to prawdopodobnie będzie odpowiedź z podpunktu D, bo tylko ona nam została. No i tutaj rzeczywiście minus dwójka będzie rozwiązaniem, ponieważ minus dwójka zeruje ten nawias i ten nawias, czyli tu wszystko się wyzeruje po lewej stronie, będzie 0 równa się 0 i to będzie dobre rozwiązanie tego równania. Żeby przekształcić jakoś to równanie, to moglibyśmy wyciągnąć ten nawias x minus 2 przed nawias. W tym wyrażeniu to jest wspólny czynnik i w tym też, czyli wyciągając x minus 2 przed nawias, w drugim nawiasie zostanie z pierwszego x kwadrat, z drugiego plus 2, czyli będziemy mieli x plus 2 równa się 0. No i takie równanie ma rozwiązania wtedy, gdy któryś z tych nawiasów się zeruje. Iloczyn dwóch nawiasów jest równy 0, albo gdy jeden nawias, o tu źle napisałem, nie x minus 2, oczywiście x plus 2 wyciągaliśmy przed nawias. Kiedy x plus 2 jest równe 0 lub x kwadrat plus 2 jest równe 0, stąd otrzymujemy jedno rozwiązanie x równe minus 2, a stąd otrzymujemy równanie sprzeczne x kwadrat równe minus 2. Nie ma rozwiązań w zbiorze liczb rzeczywistych. Czyli mamy tutaj tylko to jedno rozwiązanie, czyli poprawna jest odpowiedź D.